Tragedia w kopalni Mysłowice-Wesoła, zginęło dwóch górników. Pożar przy ulicy Górniczej. Jedna osoba nie żyje. W Mysłowicach ruszyły szczepienia nauczycieli. Marcin Janota, witam i zapraszam. To jest Minął tydzień w itvm.pl, a takie są szczegóły informacji. Dwóch górników zginęło w czwartek, a dwóch zostało rannych w kopalni Mysłowice-Wesoła po tym, jak oberwały się na nich skały stropowe. Do tak zwanego zawału doszło przy jednej ze ścian wydobywczych. Jeden z rannych wyszedł spod skał o własnych siłach, a drugiego wytransportowano. Ofiary śmiertelne to doświadczeni górnicy w wieku niespełna 50 i 33 lat z długim stażem pracy. Dwóch rannych górników czuje się dobrze, są pod opieką lekarzy ze szpitali w Ochojcu i Sosnowcu. W chwili, gdy w sposób niekontrolowany spadły na nich skały, pracowali 665 metrów pod powierzchnią ziemi. W nocy z czwartku na piątek odbyła się wizja lokalna na miejscu wypadku, przeprowadzona przez Okręgowy Urząd Górniczy w Katowicach pod nadzorem Wyższego Urzędu Górniczego. Sprawy bada także prokuratura, która sprawdzi, czy śmierć górników mogła być na przykład wynikiem zaniedbań lub naruszenia przepisów bezpieczeństwa. 28 lutego po godzinie 21 wybuchł pożar w jednym z parterowych mieszkań kamienicy przy ulicy Górniczej. Dwójce lokatorów udało się o własnych siłach opuścić mieszkanie. Trzeciego nieprzytomnego po akcji ratowniczo-gaśniczej wydostali strażacy. Niestety pomimo prowadzonej na miejscu reanimacji 40-latek zmarł. Dokładną przyczynę jego śmierci wyjaśni zarządzona sekcja zwłok. Początkowo podejrzewano, że w mieszkaniu doszło do wybuchu butli z gazem. W trakcie akcji strażacy znaleźli i schłodzili 11-kilogramową butlę gazową. Przyczyny pożaru ustala policja. Po mężczyznę leżącego przed Mysłowickim Centrum Zdrowia przyjechała karetka. Informację o tym opublikowała w bardzo emocjonalnym internetowym wpisie jedna z mieszkanek Mysłowic. Jak informuje mysłowiczanka, poszkodowanego mężczyznę leżącego na podjeździe przed izbą przyjęć nie przyjęto zarówno w szpitalu, jak i w pobliskiej przychodni. Ostatecznie przyjechało po niego pogotowie. Szpital tłumaczy, że stan mężczyzny nie zagrażał jego życiu, a lekarze zajmowali się pacjentami pilniej potrzebującymi pomocy. Z nieoficjalnych informacji wiemy, że na szczęście wszystko skończyło się dobrze. Pacjent z rwą kulszową nie był hospitalizowany. Więcej o tej sprawie przeczytacie na portalu itvm.pl. W Mysłowicach ruszyły szczepienia nauczycieli przeciw COVID-19. Potrwają one przez najbliższych kilka dni.
W naszym mieście szczepienia przeciw COVID-19 ruszyły z początkiem stycznia. Przez niecałe 2 miesiące w szpitalu nr 2 udało się zaszczepić prawie 2000 osób z grupy 0 i seniorów. Właśnie rozpoczęły się także szczepienia nauczycieli. Nie obyło się jednak bez problemów z dostawą szczepionek z Agencji Rezerw Strategicznych.
Problem polega na systematyczności dostaw, które są uzależnione od firm Producenckich. I w związku z tym, że co chwileczkę słyszymy, że jedna czy druga firma zawiesza swoje dostawy albo obniża ilość dawek, która miała być zaplanowana w dostawach, powoduje to u nas na dole przestoje.
Opóźnienia w dostawach nie tylko sprawiają, że proces wyszczepiania mieszkańców postępuje wolniej. Przede wszystkim rodzi to ogromny chaos organizacyjny zarówno dla szpitala, jak i dla samych pacjentów. Osoby zapisane na konkretne terminy trzeba przesuwać na następne dni, w których na swoją kolej czekają już inni chętni.
Trzeba kilkaset osób obdzwonić, przeprosić za to, że nie ma szczepionki w danym dniu, odwołać, żeby nie przyjeżdżali. Po czym ponownie dzwonić, gdy mamy już szczepionki.
Na dzień dzisiejszy w dwójce udało się zaszczepić prawie 2000 osób. Placówka mogłaby szczepić około 360 osób dziennie, czyli 10 tysięcy miesięcznie, gdyby tylko ciągłość dostaw była zachowana.
Więc jakbyśmy policzyli sobie to przez kwartał, byśmy praktycznie przeszczepili 40% społeczeństwa tego, które by chciało się przeszczepić w mieście. Mamy pod uwagę tutaj, musimy wziąć jeszcze inne punkty szczepień, plus drugi szpital węzłowy, więc gdybyśmy się sprężyli i mieli te szczepionki, to moglibyśmy w kwartał rozwiązać problem szczepień w Mysłowicach. No niestety na dzień dzisiejszy nie ma tych szczepionek w takiej ilości, jakbyśmy sobie życzyli.
W sobotę w szpitalu nr 2 rozpoczęły się szczepienia nauczycieli. Około 500 przedstawicieli oświaty, którzy zapisali się na szczepienie w miejskiej lecznicy, powinni je przejść w ciągu kilku najbliższych dni. Przeznaczona jest dla nich szczepionka firmy AstraZeneca, której drugą dawkę przyjmuje się nawet do 12 tygodni po pierwszej.
Aczkolwiek mamy sygnały już od oświaty, że troszeczkę gwałtowniej przechodzi się te pierwsze szczepienie, czyli występuje wyższy stan podgorączkowy, czy tam jakieś takie, bym powiedział, dłużej utrzymujące się symptomy szczepienia, bo nawet i do 3 dni jakieś takie objawy grypowe. Przy czym chciałbym troszkę uspokoić, bo to nie jest zakażenie wirusem, ale spowodowanie reakcji, bym powiedział, obronnej organizmu. A trzeba sobie przyznać, że im większa reakcja odporna organizmu, to znaczy, że więcej przeciwciał wytworzy organizm, które będą mogły nas chronić w przyszłości przed wirusem.
Jak czytamy w rządowym raporcie, do tej pory w Polsce wykonano ponad 3 300 000 szczepień, z czego niespełna 360 tysięcy na Śląsku. Dziś dotarło do kraju około 380 tysięcy dawek szczepionki Pfizera i 230 tysięcy AstraZeneca. W tej chwili na szczepienia wciąż mogą rejestrować się Polacy powyżej 70 roku życia.
Oglądacie program Minął tydzień, a przed nami takie jeszcze tematy. Zderzenie trzech pojazdów na S1, droga była całkowicie zablokowana. Mysłowickie biblioteki wzbogacą się o kilkaset nowych książek. Co dobrego zjemy latem na rynku? MOK szuka ciekawych ofert.
Na drodze S1 doszło do zderzenia trzech pojazdów: busa, samochodu osobowego i ciężarowego. Do wypadku doszło przed godziną 12 w piątek na drodze S1 w kierunku na Tychy. Na samochód ciężarowy najechała osobówka, a na nią bus. Na miejsce został wezwany helikopter Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Jedną osobę karetka zabrała do szpitala celem dokładnego przebadania. Działania na miejscu prowadziły trzy zastępy PSP z Mysłowic oraz policja. Od kilku dni sieć obiega zdjęcie ukazujące składowisko tzw. mauzerów na granicy Mysłowic i Katowic. Pojemniki z nieznaną zawartością, podobne do tych, które zgromadzone są na Brzezince, wywołały niepokój mieszkańców. Sprawa dotarła do władz naszego miasta, teren skontrolowali strażnicy miejscy i urzędnicy Wydziału Ochrony Środowiska. W związku z tym, że istnieje podejrzenie, że w zmagazynowanych tam mauzerach mogą znajdować się odpady niebezpieczne, poproszono Urząd Miasta Katowice i Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Katowicach o niezwłoczne przeprowadzenie kontroli. Władze Mysłowic poprosiły też o przekazanie informacji o przeprowadzonych na miejscu działaniach. Nawet o 350 nowych pozycji wzbogaci się Miejska Biblioteka Publiczna dzięki pieniądzom przekazanym jej przez miasto, a na liście zakupów znajdą się m.in. kolejne tomy cyklów powieściowych, zarówno tych obyczajowych, jak i kryminalnych.
Zastanawialiście się kiedyś, ile książek można by kupić za 8 tysięcy złotych? Otóż nawet 350. Właśnie o tyle pozycji wzbogaci się Miejska Biblioteka Publiczna dzięki pieniądzom przekazanym jej przez miasto. Jakie będą to tytuły i co najczęściej wypożyczają mysłowiczanie?
Najwięcej nasi czytelnicy korzystają z literatury popularnej. Wypożyczają bardzo chętnie kryminały, thrillery, powieść obyczajową współczesną, historyczne romanse. Równie często pytają o interesujące biografie.
Właśnie dlatego na liście zakupów znajdą się m.in. kolejne tomy cyklów powieściowych, zarówno tych obyczajowych, jak i kryminalnych. Będą też nowe powieści Stephena Kinga, Magdaleny Majcher, Magdaleny Witkiewicz, Agaty Przybyłek oraz Mysłowiczanek.
Na pewno kupimy powieści pani Ireny Małysy i pani Magdaleny Wali. Są to panie związane z Mysłowicami. Pani Irena Małysa wydała pierwszą swoją powieść W cieniu Babiej Góry, kryminał. Jest to mysłowiczanka z pochodzenia, w tej chwili ta pani w Mysłowicach już nie mieszka. Natomiast pani Magdalena Wala wydaje swoją 12. już powieść Skradzione życie. Również ta książka znajdzie się w naszych zbiorach. Jest to powieść, której akcja jest związana z Mysłowicami.
Bieżące zakupy nowości książkowych są odpowiedzią na zainteresowanie mieszkańców konkretnymi gatunkami i autorami, ale na półkach Miejskiej Biblioteki Publicznej stoją nie tylko książki.
Ja jeszcze dodam, że kupujemy również książkę mówioną, audiobooki. Staramy się tutaj zaspokoić potrzeby osób niepełnosprawnych.
Osób niedowidzących, niewidomych, również dzieci z dysleksją, które mogą w ten sposób poznać kanon lektur szkolnych, właśnie słuchając książek.
Będą to pierwsze zakupy biblioteki w tym roku. W ubiegłym roku na książki i audiobooki instytucja wydała 60 tysięcy złotych, które pochodziły nie tylko od miasta, ale także ze środków ministerialnych. Nowe książki trafią do wszystkich filii bibliotecznych na terenie Mysłowic. Będzie można je wypożyczyć jeszcze przed Wielkanocą.
Jeśli prowadzisz ciekawy biznes gastronomiczny, zgłoś się do MOK-u. Mysłowicki Ośrodek Kultury przygotowuje się do letnich atrakcji na rynku.
Co prawda wiosna dopiero stawia pierwsze nieśmiałe kroki, ale jest to już niewątpliwie czas, kiedy Mysłowicki Ośrodek Kultury przygotowuje się do letnich atrakcji na mysłowickim rynku. A te, oprócz plenerowych koncertów i spektakli, mają dotyczyć rozszerzenia oferty gastronomicznej od lipca do września 2021 roku. Dlatego MOK poszukuje do współpracy chętnych przedsiębiorców.
Oczywiście w pierwszej kolejności patrzymy w kierunku gastronomii, która od lat już jest na rynku. Szanujemy ich jako przedsiębiorców, wiemy, że jest im trudno. W związku z tym chciałbym ich uspokoić, że absolutnie nie będziemy stwarzali im konkurencyjności, a wręcz przeciwnie, będziemy starali się zgromadzić większą, sprowokować osoby do tego, aby przychodziły i posilały się na rynku Starego Miasta. W związku z tym, jeśli Państwo prowadzicie działalność o charakterze gastronomicznym, która mogłaby się sprawdzić na rynku Starego Miasta, gorąco Państwa zachęcamy do kontaktu.
Mile widziane są stoiska z lodami rzemieślniczymi, świeżymi sokami, burgerami czy innymi pysznościami.
To dla nas nie ma większego znaczenia, po prostu staramy się, aby tylko i wyłącznie nie było to konkurencyjne dla obecnej gastronomii na rynku. Jeśli macie pomysł na siebie, jeśli macie pomysł na swoją gastronomię, na swoją działalność, jesteśmy bardzo otwarci.
O przyjęciu zgłoszenia będą decydowały nie tylko walory smakowe, ale też estetyczne, dlatego punkty sprzedaży powinny mieć formę food trucka, rikszy lub przyczepki.
Dla nas, szczególnie dla instytucji kultury, bardzo istotny jest ten aspekt estetyczny i on również będzie brany pod uwagę, czyli przede wszystkim teraz co serwujemy, jak to serwujemy i w jakiej formule to serwujemy. I te trzy aspekty będą brane pod uwagę podczas oceny danego przedsiębiorcy, który chciałby spróbować sił na płycie Starego Miasta.
Jeśli prowadzisz ciekawy biznes gastronomiczny, zgłoś się do MOK-u. Wszystko po to, aby dopełnić strefę Posiedź na płycie, która jest już dobrze znana mysłowiczanom z zeszłego roku. Zgłoszenia przyjmowane są na adres imprezy@m-ok.pl. Wiadomość powinna zawierać dane firmy, opis oferty handlowej oraz zdjęcia stoiska. Jednak, jak zastrzega Mysłowicki Ośrodek Kultury, kwestie dotyczące sprzedaży będą finalizowane dopiero po poznaniu obostrzeń, jakie będą obowiązywały na letnie miesiące 2021 roku.
I to była ostatnia informacja w tym wydaniu programu Minął Tydzień. Na nasze kolejne spotkanie w imieniu całego zespołu zapraszam już za 7 dni. Do zobaczenia.